Hubert, dlaczego warto obejrzeć galę Walkę mamy we krwi?
Uważam, że warto obejrzeć tą galę, ponieważ jest wiele znanych nazwisk, które nie powstydziłaby się wielka federacja, między innymi Mateusz Masternak, Michał Piwowarski, między innymi moja osoba, Paweł Żygliński walczy, Sara Jóźwiak. No i jest bardzo dużo ciekawych nazwisk, myślę, że będą ciekawe pojedynki na najwyższym poziomie.
A co powiesz o swoim partnerze, z którym będziesz walczył?
O moim rywalu powiem tyle, że jest to bardzo mocny zawodnik, wiem, że wywodzi się z taekwondo, więc będzie dużo kopał. Myślę, że tutaj będzie trzeba gdzieś jakoś jego słabości wykorzystać, że gdzieś myślę, że ten boks będzie gorszy od jego kopnięć. No i tutaj planuję gdzieś tam zaskoczyć wszystkich efektownym poddaniem.
Dla akurat ten sport, walka w bliskim kontakcie jest jakoś twoim zdaniem istotna dla szkolenia żołnierzy?
Walka w bliskim kontakcie jest bardzo ważna w szkoleniu żołnierzy, ponieważ daje tu gdzieś rywalizację, smak rywalizacji, pokazuje, że warto trzymać wysoką kondycję, siłę, no i wyrabia w nas waleczność.